Mentzen w tych kilku zdaniach wyjaśnił kandydata bezpartyjnego. Słowa szokują. No czy zgadasz się z Mentzenem?
Patologia w państwie, którą wykreowały partie polityczne. POPiS, Konfederacja, P S L, Polska dwa tysiące pięćdziesiąt, Lewica, obsadzając spółki Skarbu Państwa i urzędy publiczne, w tym samorządowe, członkami partii politycznych, ich rodzin, staje się narzędziem korupcji, zamieszania, zastraszania, degraduje sprawność państwa, określa ka- każdego z nas i okrada jako tego obywatela, który ponosi tego koszty. I teraz pytanie, czy Konfederacja i pan doktor osobiście pomoże mi w realizacji zaproponowanego przeze mnie zakazu członków, pracy członków partii politycznych i ich rodzin w spółkach Skarbu Państwa, a przede wszystkim w radach nadzorczych i zarządach. Czy zapewni pan doktor, że członkowie Konfederacji w przypadku ewentualnego objęcia władzy nie, nie zrealizujecie przy, przy tych, tego, tych funkcji przyłączenia
Dobrze. Czas minął, kończymy pytanie.
Pytanie jest jasne, więc...
rodzinnego do pełnienia tych funkcji? Czy pomoże pan mi również ukrócić tradycję partii politycznych, w tym niestety także Konfederacji?
Artur Bartoszewicz już musi się sprężać.
Już ostatnie zdanie. Wystawiania na listy eksponowane stanowiska żon, mężów, dzieci, kochanek, rodzeństwa i partyjnych watażków.
Dobrze, Sławomir Mentzen, dziewięćdziesiąt sekund.
Słucham.
dziewięćdziesiąt sekund Sławomira Mentzena.
Konfederacja jeszcze nie rządziła, nie mieliśmy takiej okazji, żeby zmienić Polskę na lepsze, w związku z czym zarzut, że my tu rozkradamy Polskę i wstawiamy swoich ludzi do rządów.
Zapytałem się, czy pan coś zmieni ze mną.
Teraz jest czas Sławomira Mentzena.
Jednak już pan mnie oskarżył o coś, czego w życiu nie zrobiliśmy, więc od razu prostuję, że takie przypadki nie miały miejsca.
W samorządach jesteście. W samorządach jesteście.
Jesteśmy jako jedyni całkowicie.
W samorządach jesteście.
A może, jeżeli pan mi pozwoli, to chciałbym odpowiedzieć na pana pytanie, chyba że nie chce pan usłyszeć odpowiedzi.
Nie przeszkadzamy sobie nawzajem.
Ale proszę bardzo, tylko w samorządach jesteście.
Bardzo dziękuję. Mogę już?
Proszę.
Bardzo dziękuję. Jak w podstawówce z wami tutaj jest naprawdę. Więc Konfederacja nie rządziła, nie wstawialiśmy swoich ludzi. Jestem oczywiście wielkim przeciwnikiem tego, żeby politycy zasiadali w spółkach Skarbu Państwa, żeby wstawiali tam swoje rodziny, jakichś swoich bliskich. Spółek Skarbu Państwa powinno być jak najmniej i powinny być zdecydowanie odpolitycznione. Bardzo mi na tym zależy, całe życie w zasadzie o tym mówię. Jestem przeciwnikiem tego, że do władzy dochodzi kolejna partia polityczna i wszędzie, wszędzie wsadza swoich kolesi. Widzieliśmy to świetnie za rządów S L D, potem za PiSu, potem znowu za Platformy, potem za PiSu, teraz znowu widzimy to za Platformy, P S L-u, Lewicy oraz Hołowni. I niestety to jest zjawisko, z którym oczywiście, że trzeba walczyć. Uważam, że powinni być zatrudniani menedżerowie, eksperci, ludzie z wieloletnim doświadczeniem w zarządzaniu dużymi prywatnymi podmiotami, a nie ludzie, którzy chcą po prostu sprawdzić się w biznesie i dostają do zarządzania jakąś dużą spółkę Skarbu Państwa. Jestem jak największym zwolennikiem odpolitycznienia tych niewielu spółek Skarbu Państwa, które powinny zostać, bo cała reszta powinna być oczywiście sprzedane. Państwo nie ma żadnego interesu w tym, żeby prowadzić hotele, wydawać gazety czy prowadzić jakieś tartaki.